To jest labradorek, ma na imię Maja. Bardzo, bardzo fajny piesek. I to, co się zdarzyło niedawno, tutaj właśnie na zewnętrznej części zaczęło coś rosnąć. Tutaj jakby na zewnętrznej części uszka. Zdarzyło się to 3 dni temu. Wczoraj byliśmy u lekarza, a weterynarza właściwie. No i okazało się, że trzeba zastosować antybiotyk. I to zrobiliśmy. I moje główne pytanie, czy należy w ogóle czyścić uszy labradorkom? Zdania naukowców są bardzo podzielone i przynajmniej tutaj weterynarz powiedział absolutnie nie, absolutnie nie. Samemu lepiej tego nie robić, jest to zbyt ryzykowne. Dlatego też tego nie robiliśmy. I dlaczego to się stało? Ona tak macha sobie główką na lewo i na prawo. To może być to. Wykluczono raczej infekcję. O tutaj proszę, takie świecące. Przy okazji wlano coś tam do ucha jeszcze, do drugiego, bo tam jakaś następna infekcja się zaczynała robić, dlatego troszkę spanikowaliśmy. I jeszcze jedna rzecz, mieszkam tutaj, gdzie mieszkam, w okolicach Santa Monica w Kalifornii. Wizyta zaczyna się bardzo często od 100 dolarów, a często i 120. Wizyta. Plus do tego, jeżeli dochodzi jakiś treatment, czyli jakaś właśnie medycyna i tak dalej, jeszcze następne koszty, taka wizyta może bez żadnego problemu kosztować 200 dolarów. Znaleźliśmy coś tańszego, wcale nie znaczy gorszego. Ja nie mam pojęcia, jak to działa, ale wizyta u normalnego lekarza jest o wiele tańsza jak wizyta u weterynarza. Dziwne. Także nie czyścimy uszów, przynajmniej takie jest zdanie tutaj weterynarza.